Witaj na kanale Szepty Wieczności. Relacjonujemy tu doświadczenia bliskie śmierci przekazane przez osoby, które były po drugiej stronie podczas śmierci klinicznej lub w inny sposób. Te filmy mają wnieść w nasze życie trochę nadziei i pokazać, że życie po śmierci ciała fizycznego naprawdę istnieje. Jeżeli podobają Ci się takie treści i wnoszą w Twoje życie wartość, to proszę rozważ danie nam lajka i subskrypcji z dzwoneczkiem, dzięki czemu będziesz dostawać powiadomienia o nowych filmach. To nic nie kosztuje, a nam pomoże się rozwijać. Witam także bardzo serdecznie wszystkich powracających widzów i dziękuję, że z nami jesteście. Zaczynajmy.
What happened during those nine minutes? Who did you see?
Uh, John, this is why I've written this book.
What happened? Yes.
Doktor George Ritchie, rocznik tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci, był amerykańskim psychiatrą, który piastował szereg znaczących stanowisk w organizacjach ochrony zdrowia.
I met the Christ because I was told to stand up and you're in the presence of the Son of God. He came into my room, and he conducted me through four different realms of life after death. He really brought out three things that changed my life, and I think was a major reason that I come back and never come back here.
W grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, jako młody rekrut armii w Teksasie, Ritchie zachorował na zapalenie płuc i zemdlał. Został umieszczony w izolatce. Kiedy dwadzieścia cztery godziny później był badany, nie wykryto pulsu ani oddechu. Lekarz stwierdził zgon, naciągnął prześcieradło na twarz i wydał rozkaz przewiezienia ciała do kostnicy. Ale kiedy sanitariusz wrócił dziewięć minut później, pomyślał, że wyczuł ruch klatki piersiowej i chociaż jego parametry życiowe były nadal negatywne, przekonał lekarza, aby podał mu zastrzyk adrenaliny w mięsień sercowy. Puls Ritchiego powrócił, zaczął oddychać. Odzyskał przytomność cztery dni później. Ale wcześniej Ritchie doświadczył przebudzenia i widział ciało przykryte prześcieradłem. Następnie poczuł, że leci nad krajem, próbując wrócić do Wirginii, aby kontynuować studia. W pewnym momencie zniżył się do miasta i próbował zadać komuś pytanie, ale mężczyzna go nie usłyszał ani nie zobaczył. Dziesięć miesięcy później Ritchie przypadkiem podróżował przez Vicksburg w stanie Mississippi i zobaczył dokładnie to samo miejsce, które widział podczas tego doświadczenia. Historia Ritchiego była pierwszym kontaktem Raymonda Moody'ego z doświadczeniami bliskimi śmierci podczas studiów podyplomowych i rezydentury w psychiatrii na Uniwersytecie Virginii. Jego doświadczenie bliskie śmierci było tym, które głęboko poruszyło Raymonda Moody'ego, aby zaczął poważnie badać doświadczenie bliskie śmierci. Doktor Raymond Moody jest uważany za ojca samego terminu doświadczenie bliskie śmierci.
Spowodowało to, że Moody zbadał ponad sto pięćdziesiąt przypadków doświadczeń i opisał je w swojej książce Życie po życiu i dwóch kolejnych książkach. W początkowej części swojej relacji doktor Ritchie opisuje doświadczenie poza ciałem, w tym liczne szczegóły dotyczące budynków, miejsc, wydarzeń i tym podobne, które mogą zostać w rozsądny sposób zweryfikowane przez osoby trzecie. Badacze Robert i Suzanne Mays przeprowadzili dokładne badanie tych szczegółów zawartych w relacji Ritchiego, aby zweryfikować prawdziwość opisanych spostrzeżeń. Znaleźli dokładne korelacje i dokładne dopasowania. Posłuchajmy krótkiego podsumowania doświadczenia bliskiego śmierci George'a Ritchiego. Możesz przeczytać jego świadectwo w całości w jego przełomowych książkach Return from Tomorrow i kontynuacji Ordered to Return: My Life After Dying. George opuszcza swoje ciało i widzi je leżące w swoim łóżku. Nie zdaje sobie sprawy, że martwe ciało w jego łóżku należy do niego. Chcąc z zapałem udać do Richmond w Virginii, aby rozpocząć studia, leci w powietrzu w kierunku miasta. Nie jest pewien, w jaki sposób nabył te dziwne moce lotu i przejrzystości. Przybywa do miasta i odkrywa, że stracił swoją solidność. Leci z powrotem do szpitala i widzi swoje martwe ciało i zdaje sobie sprawę, że umarł. Nagle pojawia się Jezus, emanujący ogromnym światłem i miłością. Całe życie George'a pojawia się przed nim. Jezus pyta, co zrobiłeś ze swoim życiem? George zdaje sobie sprawę, że Jezus go nie osądza, ale że to on sam siebie osądza. Jezus zabiera go w podróż po czterech różnych wymiarach w życiu pozagrobowym. Obaj lecą w kierunku dużego miasta na ziemi, gdzie zauważają grupę pracowników linii montażowej przy pracy. Widzi ducha kobiety, która rozpaczliwie próbuje zdobyć papierosa od pracowników, którzy nie są świadomi jej obecności. Ta kobieta zmarła z powodu poważnego uzależnienia od papierosów. W domu Jezus pokazuje mu ducha chłopca podążającego za żywą nastolatką i błagającego o wybaczenie, podczas gdy dziewczyna jest zupełnie nieświadoma obecności chłopca. Jezus mówi George'owi, że chłopiec popełnił samobójstwo i jest przykuty do wszelkich konsekwencji swojego czynu.
Jezus pokazuje George'owi bar pełen żeglarzy, którzy dużo piją. Duchy rozpaczliwie i daremnie próbują dostać drinka lub kontrolować alkoholowe zachowanie żeglarzy. Te duchy pochodzą od ludzi, którzy mdleją z powodu upojenia alkoholowego. Jest przerażony, gdy widzi pijanego żeglarza mdlejącego, a duch alkoholika wskakuje do jego ciała. Jezus zabiera go do kolejnego wymiaru z dala od ziemi i pokazuje mu rodzaj stacji odbiorczej, do której duchy przybywają w głębokim śnie hipnotycznym z powodu swoich przekonań. Są to duchy, które wierzą, że muszą spać po śmierci, dopóki Jezus nie powróci. Jezus pokazuje mu wymiar, w którym rozgniewane duchy są zamknięte w walce wręcz, próbując daremnie skrzywdzić się nawzajem. Słyszy obelgi słowne. Obserwuje, jak niektórzy próbują daremnie uzyskać od siebie nawzajem gratyfikację seksualną. Widzi również duchy kłócące się o jakieś kwestie religijne lub polityczne i próbujące zabić tych, którzy się z nimi nie zgadzają. Tutaj zdaje sobie sprawę, że widzi piekło. Są to duchy, które są zamknięte w jakimś ziemskim pragnieniu, które wykracza poza fizyczność i którego nie można zaspokoić w duchu. Następnie zostaje zabrany do innego wymiaru, który wygląda jak ogromny uniwersytet. Tutaj obserwuje ludzi ubranych jak mnisi, zaangażowanych w jakąś formę zachowania artystycznego lub badań. Zostaje zabrany do ogromnej biblioteki, w której zgromadzone są wszystkie ważne księgi wszechświata. Pyta Jezusa, czy to jest niebo. On odpowiada, że to są ludzie, którzy wyrośli ponad egoistyczne pragnienia, będąc na ziemi. George zdaje sobie sprawę, że ci ludzie nie mogą zobaczyć Jezusa, tak jak inni nie mogli go zobaczyć w piekle. Jezus zabiera go w przestrzeń kosmiczną w kierunku odległego miasta zbudowanego z jasnego światła, podobnego do miasta w Księdze Objawienia. Spekuluje, że jest to miejsce, do którego udają się ludzie, którzy stali się podobni do Chrystusa, będąc na ziemi. Tutaj miłość była dominującym celem życia. Zdaje sobie sprawę, że widzi niebo, ale nie wolno mu tam wejść. Następnie Jezus pokazuje mu przyszłość ziemi. Następnie wraca do swojego fizycznego ciała. George Ritchie tak opisał Jezusa.
Stałem przed tą majestatyczną istotą, o której powiedziano mi: wstań, jesteś w obecności Syna Bożego. Nigdy nie widziałem takiej istoty. Był potężnie zbudowany nawet w swoim duchowym, przemienionym ciele, które emanowało jasnym, białym światłem. Pomyślałem, nic dziwnego, że mógł przejść przez tłum i nikt by go nie zaatakował, skoro jego fizyczne ciało było w jakikolwiek sposób podobne do jego wspaniałego ciała duchowego. W rzeczywistości nie wyglądał jak żaden z obrazów, które widziałem na witrażach kościołów, w których byłem. To nie był słodki, łagodny Jezus, potulny, słaby ani łagodny. Tutaj stał silny mężczyzna, który emanował siłą. Z powodu jasnego światła bijącego od tej istoty trudno było dostrzec kolor jego włosów i oczu, ale wyczułem, bardziej niż zobaczyłem, że miał niebieskie oczy z kasztanowo-brązowymi włosami. Był trochę wyższy ode mnie, co oznaczałoby, że miał ponad sześć stóp i dwa cale wzrostu. Chociaż był ubrany w wspaniałą białą szatę, jego potężna, muskularna sylwetka prześwitywała. Był bez wieku, a mimo to wyglądał na około trzydzieści pięć lat. Cały powyższy opis nie wystarczy, aby opisać najbardziej niezwykłą rzecz w nim. Oto stała istota, która wiedziała wszystko, co kiedykolwiek zrobiłem w swoim życiu, ponieważ panorama mojego życia otaczała nas, a mimo to on całkowicie mnie akceptował i kochał. Nigdy nie czułem takiej miłości ani współczucia. Zanim wszedł do pokoju, byłem rozpaczliwie samotny i przestraszony i mogłem tylko myśleć o tym, jak mogę wrócić do swojego ciała, abym mógł kontynuować swoje życie na ziemi. Po tym, jak byłem w jego obecności i czułem jego miłość, nigdy więcej nie chciałem go opuścić z żadnego powodu. Nic, co miałem, nikt, kogo kiedykolwiek znałem na ziemi, nie mógł sprawić, że chciałbym opuścić kogoś, kto kochał i akceptował mnie tak jak on. Ten opis pojawia się w książce George'a Ritchiego pod tytułem My Life After Dying. George Ritchie otrzymał od Jezusa następujące informacje o przyszłości Ziemi. On, Jezus, otworzył korytarz w czasie, który pokazał mi coraz częstsze klęski żywiołowe nadchodzące na Ziemię. Coraz więcej huraganów i powodzi występowało w różnych częściach naszej planety. Trzęsienia ziemi i wulkany nasilały się.
Stawaliśmy się coraz bardziej samolubni, żyjący w samouwielbieniu. Rodziny się rozpadały, rządy się rozpadały, ponieważ ludzie myśleli tylko o sobie. Widziałem armie maszerujące na Stany Zjednoczone z południa i eksplozje na całym świecie, których skala przekraczała moją zdolność do wyobrażenia. Zdałem sobie sprawę, że jeśli będą trwały, ludzkie życie, jakie znamy, nie będzie mogło dalej istnieć. Nagle ten korytarz został zamknięty i zaczął się otwierać drugi korytarz w czasie. Na początku wydawały się bardzo podobne, ale im dalej rozwijał się drugi, tym bardziej się różnił. Planeta stawała się bardziej spokojna. Człowiek i natura byli lepsi. Człowiek nie był tak krytyczny wobec siebie ani innych. Nie był tak destrukcyjny dla natury i zaczynał rozumieć, czym jest miłość. Wtedy staliśmy w miejscu w czasie, w którym byliśmy bardziej podobni do istot z czwartego i piątego królestwa. Pan wysłał mi mentalną wiadomość. Człowiekowi pozostaje, który kierunek wybierze. Przybyłem na tę planetę, aby pokazać ci poprzez życie, które wiodłem, jak kochać. Bez naszego Ojca nic nie możesz zrobić, ja też nie mogłem. Ta przepowiednia pojawia się w książce George'a Ritchiego Ordered to Return, My Life After Dying. George Ritchie wspominał o tym, czego nauczył go Jezus. Jezus nauczył mnie trzech rzeczy, które zmieniły moje życie i myślę, że były to główne powody, dla których powiedział mi, że muszę wrócić. Po pierwsze, czy potrafisz sobie wyobrazić, że jesteś w pokoju z kimś, kto zna każdy szczegół twojego życia, całkowicie cię akceptuje i całkowicie kocha? Mamy Boga miłości, który zawsze chce dla nas jak najlepiej. Po drugie, istnieje wiele różnych sfer życia po śmierci, nie tylko dwie, niebo lub piekło. Rodzaj życia, jakie tu prowadzimy, determinuje, dokąd pójdziemy, gdy stąd odejdziemy. Bóg nie wysyła nas do nieba, piekła, czyśćca, ani niczego innego. Ale nie opuszczasz przedszkola i nie idziesz od razu na uniwersytet. Musisz przejść przez szkołę podstawową, szkołę średnią, liceum, a rodzaj ocen, jakie uzyskasz, determinuje, na jaki uniwersytet pójdziesz. Idziesz do sfery, do której najlepiej się nadajesz. Po trzecie, życie naprawdę trwa wiecznie. Nie umieramy. Śmierć to nic więcej niż brama, przez którą przechodzimy.